Cześć. Siemanko. No, pogoda jak widzisz, ale jesteśmy w środku teraz. Tutaj już trochę zerwałem tych pomidorów na zewnątrz, ale nie wiem, czy pamiętasz, ja zaniosłem do domu kilka doniczek, które wydawały mi się obiecujące. Jednak jak widzisz, kwiatki opadają. Myślałem, że jeszcze coś z nich będzie. Niestety chyba już nic. Ale <clears throat> przyniosłem też takie, które bardzo ładne kiście miały. Pamiętasz, na tych dwóch patykach. No i one, zobacz sobie tutaj elegancko dojrzewają. Ja przyjdę sobie tylko raz jeszcze przyrwać liście, żeby im tu słońca nie zasłaniały. No bo widzisz, tu jest słońce. Ale mam dwie doniczki, wiesz, związałem je tutaj, żeby się nie obaliły, że tak powiem. Wiesz, jedna pójdzie w tę stronę, <laughs> druga w tę i będzie bałagan. No i zobacz tutaj, tu już coś dojrzewa. A jednak są czerwone. Ja myślałem, że będą żółte. Coś tu dojrzewa. Też ten, pamiętasz, patyczek, coś się wygiął. To właśnie on. Już będę musiał pozbierać, żeby nie przemęczać tej rośliny. Podlewam je tu co jakiś czas. One są tu chyba już 2 tygodnie, mi się wydaje. No ale mówię, te tutaj, co były same kwiatki, no jest kilka pomidorów, nie? O, i tam, ale one chyba były, mi się wydaje. Nic nowego się nie zapyliło. No, w domu, wiesz, jest cieplej, ale to jednak dla rośliny jest szok termiczny, że tak powiem. A chodź na dwór, coś ci pokażę, co ja dzisiaj będę chciał zrobić. Dzisiaj z tych oto będę chciał pozbierać owocki, a później zebrać z nich trochę nasion. No niedużo, może z 200. Są eleganckie. Są ekstra dojrzałe. Właśnie.
Także jest jeszcze ich tu sporo. Ja je wszystkie będę chciał zerwać, a co najmniej te najbardziej dojrzałe. A ty. Z niektórych nasion nie będzie, zobacz, z tych malutkich to no nie sądzę, żeby cokolwiek było. No z tych większych już będzie. Ale powiem, że są bardzo fajne. Słodkie. Zobacz tam w krzaczorach, jakie fajne są. Powinienem je urywać tak o, ale nie zawsze się da. Ach, widzisz. Te co gorzej oberwę, to już trzeba będzie je właśnie dzisiaj zjeść, bo jutro mogą złapać jakieś pleśni. No chociaż w lodówce to nie, no ale złapią szybciej jak takie z czapeczką. <laughs> Jak widzisz, nie wszystkie są fest dojrzałe. Ten poczeka sobie na jego kolej. O, może nie aż tak do końca wszystkie, ale większość zerwałem. Dobra, bo jeszcze jest tutaj trochę do zrywania. Powiem tobie tylko, że są to inne gatunki. Widzisz tam, no, też są fajne, też słodziutkie, ale no mówię, pogoda je trochę zniszczyła. No zobacz, jak ładnie to wygląda. Fakt, że to wszystko już zwiędło. No to mówię, mróz był. A te to zrywam już od jakiegoś czasu.
No i jeszcze zerwę. Na takich ususzonych patykach same dochodzą na słońcu. O, dojdą u mnie w pudełku. Ale na razie jeszcze nie, gdyż mam tutaj dość sporo naprawdę zielonych i to różnych rodzajów. I powiem Ci, no zobacz. Te prawdopodobnie już będą żółte. To jest ich kolor taki. Ten o, tego zeżar robak, muszę go znaleźć. Tego robaka. Kiedyś mi się uda. To jest taka nie dżdżownica, ale nie glizda. <laughs> Jak to nazwać? Taka larwa sobie chodzi niedobra i zżera. I wżera się w pomidory po prostu. Nie wiem, taka owłosiona, wiesz, owłosiona glizda. No dobra, może się nie uda tym razem tak szybko ją złapać, ale... Aj, dobra. I ci nie pokażę. Ale powiem ci, że jest ich jeszcze sporo. Z tych tutaj, co mam właśnie, co zerwałem, one już przyschły trochę. To zobacz, ile będzie. Z nich zbiorę sobie nasionka na następny rok. A co to za gatunek? No, jakby to powiedzieć, no fuzja, nie? Jakaś. No coś to tam jest takie. Nie jest złe. Ja kupiłem w sklepie za grosze. No ale jeszcze to jest dużo tych moich, co ja siałem. Nie chcę teraz zrywać, żeby nie pomieszać z tymi, bo będę miał różne nasiona i różne pomidory, a nie chcę tak. Także słuchaj, tak wygląda u mnie zbieractwo. A jak u ciebie byś się pochwalił? O, zobacz, te dochodzą, robią się takie jakby lekko pomarańczowe, chociaż one chyba miały być żółte. Właśnie ja już sporo takich żółtych nazbierałem sobie. Tak one właśnie wyglądają. One są dojrzałe. One niektóre aż pękają. O, ten na przykład. Już ci pokazuję. Widzisz, pęk. On już jest dojrzały, przedojrzały, że ci tak powiem. Ja dzisiaj miałem w pracy kanapki właśnie z tymi żółtymi. I powiem ci, że nawet, nawet. Te czerwone muszą jeszcze lekko dojrzeć. Te zielone z krzaków zerwałem. No mówię ci, Rodzą te pomidorki, rodzą w październiku. W październiku, przed Halloweenem. Za tydzień zmiana czasu. A tutaj, zobacz, to są te moje, co siałem. Nie ostatnio. Nie, data się nie liczy, data to jest z tamtego roku. Nie ostatnio, ale już ci pokazywałem, bo chcę mieć z takich jeszcze, to nasionka były te zbierane z pomidorów, które miałem z tamtego roku i je nie posiałem, bo miałem mnóstwo różnych sadzonek, także mi starczyło, jeszcze rozdałem, a te są eksperymentalnie na zimę. Ale to nie są te, co siałem ostatnio, tylko ostatnio, ostatnio. <laughs> Przedostatnio. Jeszcze nie puściły tamte, no bo kiedy je siałem? Kilka dni temu. <laughs> Także spokojnie, muszą dojść. No to co? Ja idę skubać teraz nasionka. A teraz będę chciał, tylko gdzie ja mam noża? Będę chciał. O, ten jest pęknięty, jak widzisz. Widzisz, że jest pęknięty? Taką tą dostał, nie? Ja sobie to przekroję. A, postaram się tak ładniej. I zobacz, teraz z tego wszystkiego będę wybierał nasionka. O, z tego miąższu. Dlatego, że on jest pęknięty, to wybiorę wszystkie. Dobra. Nie wiem, widzisz coś? Widzisz, ile tu nasion? Powiem tobie, że dużo mi nie trzeba. Jakiś 1000. <laughs> Nie no, żarcik. Zobacz, kroję go na pół. Tutaj wyciskam te wszystkie nasionka. Nie wiem, może zmarnuję ze 4 pomidorki. Bo wiesz, jak to jest. Jak się sieje, to ja zaczynam dość wcześnie i one nie wychodzą. A fajnie by było, jakby wyszły. O, ten jest bardzo dojrzały. Też pękł. Patrz, ile tego tu jest. Ja te wszystkie nasionka będę chciał zabrać. Zróbmy jeszcze tak. Przerzucam sobie na takie kuchenne sitko.
Ile mogę. Najlepiej wszystko. Wiesz, to w kuchni. Nie jednym nożykiem, to drugim. I idę pod zlew. Teraz staram się to wszystko przepłukać wodą, bo wiesz, one są otoczone takim właśnie, jakby to powiedzieć, żelkiem, otulinką. A to wszystkie praktycznie nasiona to coś takiego mają. Niektóre są takie, że ptak musi zjeść to nasionko, przetrawić i zrobić kupę i wtedy <laughs> dopiero te nasionko jest coś warte. Wcześniej, no niestety, jeżeli ptak tego nie przetrawi, to one się nie wykluje. Znaczy, no nie ten. Będzie tylko pestką zwykłą. Będzie czekało na ten czas, kiedy ta otulinka zostanie strawiona przez ptaka. No, takie są niektóre rośliny. Nie mówię o pomidorach, bo prawdopodobnie chyba tak nie jest, chociaż możliwe, że też. Widzisz, już tak mniej więcej to wygląda. Co się udaje, to się udaje. Widzisz, ja tak z każdym nasionkiem chciałbym delikatnie, a to nie, przecież to jest, ile to jest? Kilkadziesiąt z jednego pomidora. To zamiast trzech wezmę cztery, będę miał to samo. Oj, czekaj. Kiedyś miałem zamrożone pomidory i z zamrożonych część była. Część puściła, powiem tobie, ale już zgotowanych pomidorów nie. Zobacz, mamy takie pełno takich nasionek. Ej, zaraz dam tu na środek. W jakiś tam magiczny sposób. O, oj, na środek. O. Na środek. Ty nie. Ty nie. A reszta tak. Zaraz pokażę Ci dalszą część magii. To, co na sitku jeszcze staram się jakoś tak odsączyć z wody. Domowym sposobem, typu stuku, stuku. Ok. A następnie po prostu w magiczny sposób na kartce od drukarki O. A niech to spadnie wszystko. Chyba starczy. Tu już nic nie zostało. Tylko farfocle. Więc tutaj już mamy nasze nasionka. I teraz, jak je ładniej rozłożymy, to one będą raczej też pojedynczo. Chociaż taka grupka jak wyschnie, to ją przecież można pokruszyć. Albo zrobić tak jak ja, wrzucać całą, zasypać i będzie kilka pomidorów w jednym miejscu. Potem i tak je przecież rozrywamy, nie? Tak, wiesz, korzonkami. Nie na siłę, ale tak, żeby się rozeszły. No. I teraz to czeka do jutra. Jutro po prostu najlepiej to jeszcze nożem zbiorę. Gdzieś może w jeszcze jedno miejsce, takie suche bardziej dam. Też na kartkę, ale to już ona się nie zamoczy jak ta teraz. I później wsypię po prostu do małego woreczka z opisem, że to są moje niskie z doniczek <laughs> i tak dalej. Dobrze opisać, bo tak jak ja mam bałagan, nie wiem co gdzie rośnie. No to co? Na zakończenie tej pomidorowej przygody pokazałem Tobie, jak to ściągnąć nasionka na przyszły rok. Oczywiście F1 nie jest obiecane, że będą takie same, ale mogą być. I teraz chcę się pochwalić czymś takim. Sąsiad mi przyniósł. Zobacz, jakie fajne jabłka. To są te irlandzkie, tutejsze. Nie wiem skąd, ale jeszcze pomyślę, co z nich zrobić. No na pewno będzie kompocik w niedzielę. No ale ich jest strasznie dużo. Zobacz, całą skrzyneczkę taką na dole. To jest bardzo coś ciekawego. No bo raz dałem mu truskawki, potem pomidorki. To się odwdzięczył jabłuszkami. Ja je pokroję, ususzę, będę miał na Wigilię, na kompocik i taki zimowy wiesz jaki, nie? Tradycyjny. To co? Zostawiam Cię z tym. Życzę Ci miłego dnia. Wiesz jak robić. Trzymaj się.